Witam wszystkich w kolejnym odcinku z serii Tajemnice Enshrouded, a właściwie to jest seria Luźna Przygoda, ale akurat ostatnio odkrywałem Tajemnice Pustyni i jakoś te Tajemnice Enshrouded mi pasuje, fajnie, fajnie mi się kojarzy ten tytuł. Pójdziemy do tego miasta, które jest w sumie tajemnicze, bo nie jest zaznaczone, bo zauważcie sobie, że w Enshrouded większość miejscówek, nawet mniejszych, jak sobie zobaczycie na mapę, ma te takie znaczki, czyli tu mówi nam, że to jest Rockmore, tutaj, że to jest Woodgard i tak dalej, nie? Dolina Paproci, Westcott, Wierzbowisko i tak dalej. Natomiast zobaczcie, tu jest takie dość duże, wydaje się, miasteczko i ono nie ma nazwy, czyli ono jest tak jakby bez nazwy. Mam tutaj blisko tego dość ognicho. I to miasteczko omijałem cały czas, żeby sobie zostawić niespodziankę, bo chciałem właśnie nagrać taki odcinek, gdzie będę zwiedzał je bezpośrednio na odcinku, żeby o tym miasteczku nic nie wiedzieć. No i w końcu nadszedł ten moment, że trzeba tam iść i to zwiedzić. Ja sobie je zaznaczę na mapie. Ustaw punkt trasy. I lecimy. Wolę latać po pustyni, szczerze mówiąc, bo tutaj jest mniej tych drzew. Po tych optymalizacyjnych różnych zabiegach w miejscach, gdzie tam jest ta puszcza, to tam po prostu te cienie to tak strasznie kiepsko zrobili, bo no ja rozumiem, no optymalizacja ma to lepiej chodzić, no ale jednak jak ktoś, powiedzmy, ma, nie wiem, lepszy komp, mógłby sobie grać na lepszych jakichś ustawieniach. To powinno być po prostu w ustawieniach dostępne, żeby po prostu gdzieś tam zmienić to cieniowanie. Jak zobaczymy sobie zresztą, ja to sprawdzałem już, ale jak tutaj sobie zerknę pole widzenia, to mi się zwiększa tylko tutaj na szerokość. Ja wolę mieć standardowe mniej więcej między 90 a 110. Nie lubię mieć dużo, bo się mi rozciągają wtedy boki i środek jest mniejszy. Nie dlatego, że tam oszczędzam na przykład, nie wiem, żeby mi gra lepiej chodziła, bo tu akurat w tym wypadku dla mnie nie ma to znaczenia. I jak zobaczymy sobie cienie, gdzie te cienie w każdym razie, cienie kontaktowe są włączone, jakość cieni jest maksymalna jakość. I nie ma czegoś takiego, że tam, nie wiem, na odległość można, dajmy na to, żeby ustawić, nie?
Mam maksymalne te cienie, a mimo wszystko i tak jak lecę tam gdzieś przez tą puszczę, to te cienie mi się tak dziwnie skalują, że to wygląda brzydko. Ale mniejsza z tym. O, tutaj odkryliśmy coś. Jest ciekawe. Zobaczmy na mapie. A nie, to jest przejście przez jaskinię w Wukach. Tutaj będą ci w Wukach, tak, żyli, to wiem. My idziemy w tej chwili do tego miasteczka tajemnego. Tutaj sobie żyją jakieś tygryski. A nas interesuje to miasteczko. I to jest ciekawe, że to miasteczko w ogóle nie jest nazwane. Nie ma nazwy na mapie. A tutaj kogo spotykamy w miasteczku w Wukach? Oni tu pozakładali nawet pułapki. Czyli to jest takie też pod tym względem ciekawe miasteczko, że zamiast tych grabieżców mamy tutaj to plemię w Wukach. Więc tak naprawdę można byłoby sobie tutaj założyć ognisko. Jakby się miało tego perka, że się jest przyjacielem tych w Wukach, to mogliby sobie oni tutaj mieszkać, więc to jest pod tym względem ciekawa miejscówka. Zaraz zobaczymy, ile ich tam jest. Chciałem sobie tu wyjść, zobaczyć stąd to miastko. Tak jakby zobaczcie, na centrum to właściwie nawet nie jest tyle miasto, co taki jakby olbrzymi zamek. Tylko oczywiście teraz zniszczony mocno, ale taki jakby olbrzymi, olbrzymi zamek na pustyni z okalającym go murem. Widać, że tu był wyraźnie mur. Część tego muru jest nadal niezniszczona, a większość tego muru jest zniszczona, czyli taki fajny zameczek. Ja bym szczerze mówiąc kiedyś pomyślał i tutaj jest i zrobił sobie tutaj remont, bo tutaj wystarczy tak naprawdę gdzieś w środku tego zamku dać jedno ognisko, rozwinąć na maksa i mamy objęty cały ten obszar. Więc może to być po prostu nie dość, że tanie pod względem ognisk do zajęcia, to może być to po prostu ciekawe. No i jeszcze przede wszystkim, zobaczcie, ci w Wukach tu są, więc oni by mogli sobie tutaj żyć, chyba żeby nam ogniska nie pozwoliło postawić, no bo jest taka też szansa, że nam gra nie pozwoli postawić ogniska. O, a tutaj, a nie, myślałem, że to wejście, a to jest takie tylko fragment kamienia rozwalony. Może być tak, że nam gra nie pozwoli... O, wpadliśmy do... A ja po ostatniej wyprawie sobie oczywiście pewnie nie... No, Tutaj mogę to usunąć. Grzybni kawałek mogę usunąć. A tam wszystko w sumie mogę usunąć. To wszystko to jest tak naprawdę, mam tego pełno. Usuńmy sobie trochę, żeby można było zbierać te rzeczy, bo może coś ciekawego się znajdzie. Dobra, wystarczy. Ja przede wszystkim drewno chcę znaleźć, bo dla mnie drewno... Krótki miecz, rozmontuj. Różdżka 25 poziomu, a to mogę sobie zostawić, może by się przydała. O, ten topór wilczej watachy to chyba go nie miałem, a to jest też 25 poziom, mogę zostawić. A nie, no dobra, różdżkę rozmontujemy. No i tutaj to miasteczko, a właściwie ten zamek jest ciekawym jak dla mnie obiektem. Mi się bardzo podoba ten obiekt. Zobaczymy, czy uda się znaleźć tutaj jakąś notatkę, żeby się dowiedzieć, co to w ogóle było. A, tu są tylko pułapki. Myślałem, że tu jest jeszcze zejście gdzieś na dół. Ale niestety są tylko pułapki. Tutaj też. Ci w łukach to sobie lubią te pułapeczki zakładać. Oni są dużo łatwiejsi do walki niż ci łupieżcy, nie? Dużo łatwiejsi. Jak na przykład ten ich szaman. A zobaczcie tutaj, jakie mają fajne oni tutaj te kamyczki. To fajnie można wykorzystać później, jak się by robiło na przykład tutaj remont i zostawić to. I tutaj można zrobić taką galeryjkę z takimi właśnie jakby rzeźbami, nie? No. To miejsce ma fajny potencjał na remont. Gdybym tej grze poświęcał więcej czasu, to pewnie bym się tutaj wybrał do remontu. Na razie jeszcze mam niewyremontowane to krzemienne miasteczko, nie mówiąc już o swojej bazie i tak dalej. Więc jest to tylko takie teoretyzowanie, żebym tutaj remont robił. Tam chyba u góry będzie ten boss, tak? W łukach. Nie mamy wytrychu, ale tutaj chyba wytrychu nam nie będzie trzeba, bo to się chyba da przejść. <laughs> A zresztą teraz to chyba już powinienem mieć. Nie, o dziwo nie mam nadal. O dziwo nadal nie mam metalu. Ale to nie ma znaczenia, tędy się wyjdzie. No i to są te drzwi tam na dole. Tak, co nie mogliśmy przejść.
O, klasyczne takie rzeczy tutaj są położone jak na pustyni gdzie indziej znajdowane, czyli po prostu kamienne meble, kamienne półki, ale są i drewniane, a nie, bo to jest sekret. To jest akurat sekret. Kamiennego sekretu nie zrobili, więc dali drewnianą półkę. Ale jak widać, tutaj większość... Tam znowu zamknięte. Dlaczego mi jednego metalu nie chce gra dać? Jednego. Ja nie mówię, żeby mi dała 50 tych metali, ale jednego chociaż. O, tutaj kolejna skrzyneczka. Zaraz tam się do tamtych drzwi wrócimy. Najwyżej się przebijemy przez ścianę. Tam byliśmy na dole. Ale nie ma tutaj bossa. A przynajmniej jeszcze nie ma tego bossa. Bo nie wiem, jeszcze tu nie wyszedłem na ten placyk. A to sobie rozwalmy. O, nawet dość słabe, jak widzicie, są te ściany. Ale tu się wychodzi tylko na zewnątrz. Nie ma czegoś takiego, że... Nie ma czegoś takiego, że tędy się tutaj przechodziło do innego pomieszczenia, tylko na zewnątrz. Tutaj jeszcze możemy sobie zerknąć. No nie mieliśmy szczęścia. Niestety metalu nie było. Idź na wyprawę, na której musisz poszukiwać sekretów i nie wziąć sobie wytrychu. To jest po prostu... To jest po prostu nieprzemyślane. O, tutaj na przykład zobaczcie, te z kości. To by też mogło być fajne, jakby to było dawane do gry, żeby można było to tworzyć. Ja myślę, że teraz może ktoś taki powstanie, bo jak popatrzcie, jakby będzie ten biom taki właśnie zimowy, no to tam myślę, że będzie kolejny NPC, który będzie właśnie tworzył coś takiego jak te tutaj wisiorki ala z kości i inne takie rzeczy. Bo to będzie jakiś taki po prostu, powiedzmy, nie wiem, taki bardziej prymitywny troglodyta, nie wiem jak to tam go nazwać, ale no wiecie, o co chodzi, taki związany z takimi właśnie, z takim biomem zimowym, to może być właśnie taki z tym w wukach plemieniem powiązany. To by pasowało nawet, nie, do gry, jakby taki z wukach był.
Dobra, udało się wejść na samą górę. Tu jeszcze mamy kolejną skrzynkę. A tutaj mamy najbardziej sekretną skrzynkę. No, nawet dobrze, że nie <laughs> poszliśmy tamtędy, bo jak widać ten buty ptasznika. To nawet mam jedne tu przy sobie, nie? Tych butów ptasznika to już po prostu znalazłem kilkanaście w grze. Tak mocno nie farmię, ale mi te buty ptasznika po prostu tak często wypadają. No i jak widać, o tu nawet był hak, mogliśmy się tym hakiem wciągnąć. Możemy sobie tu jeszcze podejść, bo tutaj nas nie było. A nie, byliśmy tutaj, bo to jest tu. To tu był hak. W każdym razie do wciągania się. Kolejne drzwi zamknięte na wytrych. Tutaj sobie zrobili zagrodzenie, no bo żeby nie spadać, powiedzmy. Tutaj mają taki fajny banerek. No banerki też w grze na razie jest cieniutko. Jeden baner zielony dostępny i nie można go ani skalować, ani nic. Malutki, nie da się, że tak powiem, takiego jakiegoś dużego, jakiejś chorągwi nie ma. No nic nie ma z takich rzeczy. Na razie pod względem takich właśnie rzeczy związanych z kosmetyką, to gra jest dość cieniutka, natomiast pod względem właśnie budowania, czyli ilości bloczków, no to to jest w tej chwili najlepsza gra. Zobaczmy sobie, co tutaj na mapie. Ja bym sobie zerknął jeszcze tutaj i tu. Przede wszystkim tutaj, bo tam mi się wydaje, że tam może być coś ciekawego, o ile nie będzie to po prostu chatka wypoczynkowa. Albo no, niestety kopalnia. No, ale mamy przynajmniej wyjaśnione. Kopalnia miedzi. Jakby ktoś był zainteresowany. Umbrowa Jama się nazywa. Nie, Umbrowa Jama to jest ten region. Muzyka się zmieniła na taką fajną, taką bardziej tajemniczą. Czyli tu już nas zalicza, że jesteśmy w Umbrowej Jamie. Tu można wpaść tam do środka, czy tu jest wejście? Zaraz sobie to przetestujemy. Tu jest takie jakby wejście. Aha, bo tędy można wyjść. O! Czyli znaleźliśmy jeszcze taką lokację, przejście przez jaskinię, której nie miałem odkrytej, bo to trzeba wejść właśnie w miejscu, gdzie jest ten, no gdzie jest to wejście, czyli gdzie się zaczyna. Mimo że tak jak widzicie tutaj wejście, tak naprawdę można wpaść wcześniej i nie będziecie mieć i tak zaznaczonej tej miejscówki.
Ale możemy sobie tutaj iść. Jak tutaj ciemno, panie. Panie, jak tu ciemno. No i tu można spaść na sam dół. Tutaj widać ślady tych wukach, bo są te kości i te klatki takie. Tutaj wszędzie te kości porozwieszane, no ale to jesteśmy we mgle. Ci w wukach nie mogą żyć we mgle. W ogóle ciekawa sprawa, że nie ma wersji w wukach takich z mgły, nie? Że na przykład... O, tutaj jest sobie wukach, ale on jest zwykły. Nie ma wersji mglistej. Czyli takiej jakby skorodowanej. Tak jakby w wukach byli odporni na tą mgłę. Może tak być, według lore gry. Chociaż nigdy nie natrafiłem na żadne informacje, żeby tak było, ale tego nie... W sumie mogą gdzieś te informacje być. No nie pamiętam na tyle dobrze wszystkich zdobytych notatek, żeby powiedzieć, że tak nie jest. To w ogóle są takie okna jakby, jak tam się spadnie, to się już spada na sam dół. A tędy jak się idzie, to idziemy taką jakby ścieżką. No tu już są spatrzeni. I to nawet powiedzmy jak na ten etap, jakbyśmy tutaj... Na ten etap, jakbyśmy tutaj byli wcześniej, mając niższy poziom, no to mogliby tu być dość trudni przeciwnicy. Dość dużo ich jest, o dziwo. Jeszcze jeden tu przyszedł. Po prostu napadły mnie jak... Możemy sobie zmienić i jak nie mamy wytrycha, to możemy sobie rozwalić skrzynkę sikierą. Tylko wtedy chyba się traci to, co było w środku. Rozmontuj.
A, możemy sobie zjeść te jajka. Tu jest taka ta umbrowa jamka. Już jesteśmy chyba gdzieś na samym dole. Tak, bo już tutaj możemy wychodzić. I w ogóle według lore gry to większość tych miejsc, gdzie jest mgła, nie wszystkie, bo gdzie niegdzie ta mgła, wiadomo, wyszła wyżej, ale znaczna część tych miejsc, gdzie jest ta mgła, to jest po prostu woda. Teraz jak się ktoś na przykład zgubi we mgle, to wystarczy, że znajdzie sobie taką ścieżkę i pójdzie w dowolną stronę tej ścieżki i ona go zazwyczaj wyprowadzi z mgły. Może nawet wtedy sobie, jeżeli ma mało na przykład czasu, pomijać przeciwników i po prostu biec. I ścieżka praktycznie zawsze wyprowadza z mgły. Zaraz zobaczymy, czy nas wyprowadzi. Może czasami być wyjątek, nie mówię, że nie, ale wydaje mi się, że mi się nie zdarzyło, żeby mnie ścieżka nie wyprowadziła z mgły. Czasami jest to, wiadomo, szybciej, czasami wolniej, ale ostatecznie jednak wyprowadza. Biegniemy i biegniemy. Akurat <laughs> tym razem sposób na uniknięcie mgły, jeżeli chodzi o ścieżkę, dusząca dziura. Tutaj jesteśmy. I tu jakby dalej prowadzi ścieżka, możemy sobie to ominąć. Ale tutaj nie ma wyjścia. No akurat tym razem ścieżka nie okazała się szczęśliwa. Tym razem ścieżka nie okazała się nam szczęśliwa, bo do duszącej dziury nas zaprowadziła.
Jakiś kosturek. Ale dobra, możemy biec dalej. Tu zjeżdżamy jakieś te. Mamy ile? 4 minutki. O, w takiej duszącej dziurze możemy w razie czego sobie szybko zniszczyć korzeń. Dobra, nie obejdzie się bez walki. Myślałem, że szybko zniszczę korzeń, ale chyba jednak trzeba chłopaków wytłuc. <coughs> W pewien sposób nas wyprowadziła, bo w pewien sposób nas wyprowadziła, bo jak zniszczymy sobie korzeń, no usuń, to usuń. Jak zniszczymy korzeń, to tu mgły nie będzie, nie? No. I możemy się stąd teleportować, więc w pewien sposób wyprowadziła nas ta ścieżka z mgły, powiedzmy. Tylko że trzeba było zniszczyć korzeń. <laughs> Ale jesteśmy uratowani, no bo nie musimy się z tej mgły teraz wydostawać. Możemy się teleportować po prostu, nie? O, i tu jest jeszcze pradawna skrzynka. Zwiastun zguby. Nie wiem, czy mam w sumie ten łuk zachowany, ale z racji tego, że najbliższy update podobno doda rzeczy, gdzie można sobie bronię kłaść, to bronie mogą być fajnymi ozdobnikami po tym update'cie, więc zbieram każdy rodzaj, żeby mieć, bo może się okazać, że te słabsze bronie będą po prostu fajnie się prezentować. No, możemy to pozbierać, chociaż nie wiem po co mi to.
Aha, a tutaj oni mają ten teleport. Warto też o tych teleportach pamiętać. Znaczy teleport, resp, można to bardziej tak nazwać, bo to jest taka jakby dziura, z której on wychodzi. No i dobra, i stąd się teleportujemy. Dusząca dziura. Stąd się teleportujemy i właściwie tyle w tym odcinku. Miasteczko fajne na pustyni. Tutaj ten fragment tej mapy pod tym wzgórzem zamglony też fajny. No jak to zamglony, ale można się tam zagubić, jak tam się już wejdzie, nie? Jakbym miał wracać na przykład po tej ścieżce, to nie no, bym wrócił, bo potem szliśmy, potem skręciliśmy w lewo, więc wystarczyłoby iść do ścieżki, skręcić w prawo, tylko potem tam do tej ścieżki, no to trzeba byłoby się tam rozglądać, gdzie to było, bo mogłoby być trudniej znaleźć. Dobra, dzięki za oglądanie i zapraszam oczywiście do kolejnego odcinka. Teraz to były tajemnice pustyni, natomiast w przyszłości nie wiem, czego będą tajemnice, zobaczymy, gdzie będzie się akurat eksplorować. Ja bym chciał jeszcze przed tym update'em poeksplorować tutaj tą puszczę i krainę wiosny z tamtych stron, bardziej bliżej gór. Dlatego, że później będzie fajny filmik, żeby sobie to porównać, jak to się pozmieniało, jeżeli oni przesuną ten teren w lewo. Także myślę, że przyszły odcinek będzie właśnie z tamtych regionów, żeby to sobie sprawdzić i żeby mieć porównanie po tym, jak się to w grze zmieni. Dzięki za uwagę i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Pozdrawiam.